Wyzwałem Lulu na konkurs budowania, ale odkryłem przedmiot, który automatycznie stawiał budowlę. Nagle niespodziewanie pojawił się palion, który pomagał Lulu, więc koniecznie oglądaj do końca. Dobra, Lulu, co zaczynamy? Będziemy losowali, co dzisiaj budujemy?
Jak tu ładnie.
No wiem, wiem, specjalnie dla ciebie zrobiłem, no bo wiesz, chciałem, żebyś tutaj była, czuła się fajnie, masz nawet różowe, a ja mam żółte oczywiście, ale dobra, zobacz, mamy wagonik.
Najpiękniejszy prezent, jaki ja dostałam.
Starałem się i wiesz co jeszcze dla ciebie mam? Mam dla ciebie jeszcze mlecza. Co sądzisz o tym mleczu?
Be, be, be.
No co ty mówisz, to nie podoba ci się ten mlecz?
Lolo, nie pamiętasz, że ja tylko lubię różyczki albo różowe kwiatki tulipanki?
No ja wiem, ale wiesz co, no dobra, ja mam tylko mlecze w ekwipunku.
Od ciebie przyjmę wszystko.
Losujemy, co budujemy jako pierwsze?
Lasu, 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 lasu.
Dobra, uwaga, uwaga, strzelaj! Pół! O, jest książka! Co to będzie?
U.
Budujemy park! Park, taki, wiesz, z drzewami taki.
A, park, park? A, te drzewka, kwiatuszki różowe, różowe i inne takie rzeczy.
No! Tak jest, tak jest.
Tak, dobra, rozumiem.
Budujemy! Szybko! Udało mi się znaleźć magiczny przedmiot, dzięki któremu będę mógł oszukiwać i będę mógł wklejać swoje budowle, ale nie w taki sposób, jak wy to zazwyczaj widzieliście, ponieważ będzie to magiczne wklejanie, gdzie będzie mi się samo budowało, ale zresztą możecie zobaczyć sami, ponieważ to jest niesamowite po prostu! Ja nie wiem, jak w ogóle to wynalazłem, patrzcie to! Lewy przycisk, aby załadować, prawy przycisk, by skonfigurować, patrzcie to! Klikam teraz lewy przycisk, ładuje mi się budowla i patrzcie teraz to! Patrzcie, jak to będzie wyglądać! Mogę normalnie wkleić w ten sposób moją budowlę, a z racji, że będziemy budować park, to zrobimy go naprawdę, naprawdę fajnego. Dobra, wiecie co? Myślę, że w tym miejscu wkleimy sobie oczywiście budowlę. Oj, patrzcie to i mamy nasz park! Jednak wiecie, jest to dosyć mały park, a znaczy, że jestem owcą Lolo, to po prostu będę musiał zbudować jakiś dużo, dużo większy, więc na pewno przydadzą nam się jakieś drzewa. Zobaczcie, co teraz mam. Mam tutaj taki duży, naprawdę duży park, a co najlepsze, mogę go obracać i mogę go wklejać zupełnie w które miejsce chcę. Wiecie co? Zrobimy może tak, że wkleję go o, w tym miejscu i zobaczymy, co my tu mamy. Wow! Ale to dobrze wygląda! Ja nie mogę. Dobra, wiecie co? Powklejam tu na pewno jakieś drzewka i powklejam tu jeszcze parę fajnych rzeczy i na pewno wygram, bo będę miał najlepszy park na świecie. I pierwszy raz w ogóle e, będę mógł w taki sposób oszukiwać, bo to wygląda naprawdę dobrze. E, krówko, czy ty sądzisz, że mój park będzie najlepszy? Tak, tak. Ej, ona chyba, chyba tak nie sądzi, bo sobie ode mnie poszła. Ale dobra, znajdziemy zaraz fajne budowle, które zaraz będę mógł wkleić i będą się one budowały same automatycznie. Oczywiście, jak słyszymy park, to kojarzy się nam co? Fontanna! Fontanna, potrzebujemy fontannę, którą oczywiście gdzieś tutaj też wkleimy i będziemy mogli zbudować ogromną fontannę! Co to jest? Czekajcie, co to jest za fontanna? Czy to jest... To jest, to jest dobra fontanna? Czekajcie, wkleję ją W tym miejscu i zobaczymy, co to jest. <gasps> Czy wy to widzicie? My mamy już normalnie tyle budowli. O, wygramy to na pewno. Dobra, ale w końcu muszę wkleić te drzewa, bo cały czas mówię, że wkleję drzewa, a nie wklejam drzew, więc teraz wkleję jakieś drzewka. Wkleimy sobie kilka o takich drzewek, żeby po prostu zająć tutaj czymś miejsce i żeby w ogóle było wiadomo, że to jest faktycznie park, a nie żadne oszukane miejsce. To musi być prawdziwy park i tu powklejamy jakieś takie może drzewka. Ale to wygląda naprawdę dobrze, czajcie to, że mogę sobie to wklejać. Ja nie mogę. Lolo, ty jesteś najlepszą owcą na świecie. E, no co no, w sumie żadna owca by tak to nie, nie była zrobić. Ale ja jestem, bo ja jestem lo, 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 lo. Dobra. E, mamy już parę drzewek, ale co dalej? Bo przecież to nie wygląda do końca ładnie, bo zobaczcie, że tu mamy taki blok, tu mamy taki blok, a tu mamy taki blok i my musimy to jakoś połączyć w jedno, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Więc użyjemy teraz może tej siekierki i zamienimy trochę bloków na bloki, e, oczywiście trawy, żeby nasza trawa po prostu tutaj bardzo ładnie wyglądała, więc wiecie co? Dobra, bierzemy sobie to, zaznaczymy sobie tutaj o do tego miejsca i musimy pisać też magiczną komendę ukośnik ukośnik set i grass i podłoga blok i patrzcie to, teraz w tym miejscu mamy już wszędzie dirta, mamy wszędzie dirta. I dobra, wiecie co? Ale to nie wszystko, to nie może tak wyglądać, to musi wyglądać dużo, dużo lepiej. No oczywiście, mamy przecież święta, więc muszę wkleić choinkę i choinkę wkleję sobie może o, oto w tym miejscu i patrzcie to, i mamy nawet choinkę, więc nawet tutaj choineczka się zmieściła i będzie można w naszym parku iść i dostać jakiś fajowy prezent. E, dajcie znać, co chcecie na święta. Ja bym chciał mleczyki. Mleczyki na święta byłyby najfajniejsze. Wiadomo, musimy mieć też troszeczkę światła, więc dodam może tutaj takie o lampy, żeby tutaj po prostu było bardzo, bardzo jasno i żeby w nocy oczywiście nie respiły się niedobre potworki, bo jak będą się respić niedobre potworki, to na pewno w tym parku nie będzie przyjemnie i nie będzie to przyjemny park. Ale o nie, popełniłem błąd! Muszę to teraz naprawić. Zrobimy to w ten sposób i teraz na pewno już będzie, e, będzie bardzo dobrze. Jeszcze raz muszę to sobie załadować i zrobić tak, i zrobić tak. I tutaj porozstawiamy piękne, piękne lampiony i będzie wszędzie, wszędzie jasno. Dobra, zaczyna to powoli jakoś wyglądać, ale nadal jest parę rzeczy, które nie do końca mi się podobają, ale zaraz wam pokażę, jak to naprawimy. Mam tutaj niby zwykły drewniany mieczek, ale to jest niezwykły drewniany mieczek, bo on pozwoli nam zrobić magiczną rzecz tutaj. Patrzcie teraz to, pyk i pyk, i pyk, i mogę tutaj zrobić takie gładziutkie przejście, przez co nic nie będzie wyglądać podejrzanie. Patrzcie to, o nie, troszeczkę zepsułem drzewo, ale dobra, to jest zabieg artystyczny, tak mogło oczywiście być i się nic nam nie stanie.
No dobra, to wygląda może troszeczkę nie, nie, nie do końca naturalnie, ale trudno, jak coś, ja przecież nie oszukiwałem, ja po prostu jestem mega dobrym budowniczym i będę robił mega fajne budowle. Dobra, ale wygląda to troszeczkę lepiej, bo już nie ma takiego brzydkiego wejścia na górę. Ale czekajcie, tu też mi się to do końca nie podoba, musiałbym to troszeczkę poprawić, żeby to nie było takie, takie twarde. Ale wiecie co, nasz park już naprawdę jakoś wygląda, bo jest go naprawdę bardzo dużo miejsca, ale zobaczcie, że tutaj mamy jakieś puste miejsce i muszę to wypełnić. Tutaj damy sobie, o, coś takiego, myślę, że będzie ładnie i to damy jeszcze tu, tylko że to obrócimy, żeby to było obrócone i będzie w tym miejscu. Dobra, ale potrzebujemy coś jeszcze, żeby to było ładniejsze. Hmm, macie pomysł może, co wy tutaj, yy, co by tutaj może dać? Dam może takie malutkie elementy, które po prostu będą takie de- taką dekoracją. Dam je tu, dam je oczywiście tu, dam je oczywiście tu i dam je oczywiście, o, może w tym miejscu. Myślę, że będzie to dobrze wyglądać i na pewno troszeczkę zapełni nam puste miejsce, które to było. Ale zobaczcie, co my tu mamy. Mamy tu w ogóle jakąś kolejkę. Mamy tutaj jakąś sadzawkę. Mamy tutaj jakieś... <gasps> Mamy tutaj jakieś siedzonka. Ej, naprawdę powiem wam, że jak na park, on wygląda naprawdę nieźle, bo mamy tutaj strasznie dużo miejsca zapełnione. Wow! Dobra, wygląda to mega fajnie. Wezmę troszkę mączki kostnej, żeby to troszeczkę tutaj zapełnić to, żeby tutaj oczywiście wyrosły mleczyki. Ja lubię mleczyki. Dajcie znać, czy lubicie mleczyki. Mleczyki są najfajniejsze. Mleczyki są najfajniejsze, a nie żadne różowe kwiaty. Nie no, jak lubicie różowe kwiaty, to też fajne. Ale mleczyki, mleczyki, mleczyki najlepsze. Dobra, wiecie co, robimy coś tyk, tyk, pyk. Oczywiście tutaj, żeby troszeczkę zapełnić i żeby było tutaj więcej tego zielonego. I mamy chyba, będziemy mieć chyba skończone. A więc tak się prezentuje nasz park, który zrobiliśmy dzięki naszemu specjalnemu narzędziu, które powoduje automatyczne budowanie. I myślę, że na pewno wygramy tą konkurencję. A wy dajcie znać, czy zbudowałem fajnie. Dobra, dobra, lecimy do oceniania. No to jak, Lulu, gotowa i możemy sprawdzać, co teraz zbudowałaś?
No, to jest mój najlepszy park, jaki wybudowałam.
<laughs> Jestem tego pewien, więc zobaczymy, co ty to zbudowałaś. O, czy to jest różowy park?
Tak, tu są różowe drzewka.
Właśnie widzę, że są różowe drzewka. I patrz! I nawet jest żółty! Czy to, to dla mnie?
Jeżeli byś chciał, to może kiedyś byśmy w takie miejsce poszli na randkę.
No wiesz co, ja bym ba, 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 bardzo chciał i w sumie to, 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 to ja cię zaproszę na randkę, ale muszę wymyślić coś ekstra.
Ale czy ty jeszcze zasłużyłeś, to ja nie wiem.
No, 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 no dobra, ale poczekaj, co ty tu zbudowałaś? Widzę, że ty masz różowe drzewo, ale ładne są.
Tak różą, taką kruszynką różową, a tutaj są y, Moje ulubione kwiatki.
Właśnie widzę. Czyli to są twoje ulubione kwiatki, a obok twoich...
Zapamiętaj to! To są moje ulubione kwiatki te!
Dobra, dobra, będę musiał zapamiętać. Widzowie, zanotujcie, to są ulubione kwiatki, damy to na prezent. A dobra, a tu są nawet mlecze! Wiesz, że masz nawet mleczyki obok swoich ulubionych kwiatków.
A no bo, no tak, żeby złączyć. Jest ich trochę mniej, ale no wiesz.
No wiem, jesteś mega urocza, nie? Mega fajnie. Ej, mój, mi się bardzo podoba. A chcesz zobaczyć mój park, jaki zbudowałem?
Yy, no, no oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że tam będzie szczypta, Lulu.
To jest mój park! Zbudowałem taki troszeczkę większy, ale...
Eee, eee, dla, dlaczego to takie ogromne?
Co? Bo ja jestem mega fajną owcą i ja bardzo szybko buduję. Ale chodź, zapraszam ciebie zwiedzić mój park, bo on jest mega fajny, zobacz.
Lolo, jak ty to zrobiłeś?
Tutaj mam fontannę, tutaj mam dynię nawet, tutaj hoduję sobie dynię e, i ogólnie mam takie lampy różne. Zobacz, a tutaj jest takie fajne miejsce.
Ale mało tutaj żółtego.
No ja wiem, bo, ale na ścianach mamy żółty kolor.
Mlecik, mlecik, mlecik tutaj.
O, widzisz? Jest tutaj żółty kolor. Zobacz, w to chodź ze mną i pokażę ci to miejsce, bo to jest mega fajne miejsce.
To zoo jest?
Nie, wiesz co? Tutaj jest jaskinia dla niegrzecznych owiec, więc musisz być grzeczna, żeby tutaj nie trafić.
Ja nie, nie, nie chciałabym do takiej trafić.
Ja też nie pod żadnym pozorem, ale mam nadzieję, że my nie trafimy, bo jesteśmy przecież grzeczne owce, co nie? Tutaj mamy sadzawkę, ładnie to wygląda, mi się bardzo podoba, bardzo dużo się starałem nad tym, a zobacz tutaj!
No zawsze, zawsze. Mogłabym tu spędzić swoje wakacje.
No, bardzo serdecznie zapraszam. A tu mamy spawn.
A że tutaj się odradzamy, tak?
Tak, i jakby na przykład inne owce chciały do nas dołączyć, na przykład owca niebieska, albo, albo owca zielona, albo jakaś inny kolor owcy, to po prostu one się tu pojawią i będą mogły sobie na przykład iść i usiąść.
Ja. Ej, a tutaj, tu jest roller coaster.
Tak, to jest taki mały roller coaster, ale, ale tylko taki malutki, on nie ma tutaj za dużo jakby, wiesz, ale zobacz to!
To zepsuty, o. Ale tak, <gasps> świąteczna choinka nawet nie.
No tak, bo przecież mamy zaraz święta, więc tutaj dodałem taką świąteczną choinkę.
Widzowie, ja jako Lulu życzę wam zdrowych, wesołych świąt.
No to co, no to teraz może zbudujemy kolejną rzecz z naszego wagonika.
Lolo, Lolo, ja mam coś dla ciebie.
Masz coś dla mnie? Jak to dla mnie?
Różowego tulipanka.
Ale różowego tulipanka ja nie wiem, ja chyba wolę mlecze.
Różowy tulipanek, fu, fu, pluje na mlecze, ha, ha, ha. Nie, żartuję, żartuję. Mlecze też bardzo fajne.
A wy widzowie napiszcie teraz w tym momencie, czy wolicie mlecze, czy wolicie różowe tulipany. E, napiszcie, że mlecze, to wam dam serduszko.
Różowe tulipany.
Dobra, Lulu, teraz strzelam do tego wagonika. Jestem ciekaw, co będzie kolejne. Patrz to i...
Dawaj stąd, tutaj, stąd jak jesteś męski.
Co? Stąd mam strzelić? E, e, wiecie co, widzowie? Trzymajcie za mnie kciuki!
La, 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 la.
E, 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 dajcie mi lajka, to strzelę! Dobra, uwaga! Nie, chybiłem!
Hmm. La, lolo.
O nie, znowu chybiłem! Nie!
Lolo, no. O nie.
<laughs> Ej, dobra, przepraszam cię, to, to jest tak, ja nie umiem tak.
Mm. Mogę ja?
No dobra.
Lolo, nie, no błagam.
No dobra, strzel, strzel, teraz twoja kolej.
Ja.
Uj!
<laughs> Ej, udało ci się!
To
Dobra, Lulu, teraz zobaczymy, co wylosowałaś w swojej książeczce. Uwaga, uwaga! <gasps> Budujemy wioskę!
różowa wioska.
Tak jest!
Ty, ty, ty.
Dobra, lecimy budować! Teraz musimy dzięki mojemu specjalnemu narzędziu utworzyć wioskę, więc mam nadzieję, że zbudujemy najlepszą wioskę i uda nam się wygrać. Wiecie co? Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Cześć, krówko, e, sorki, ale tutaj będzie teraz wioska, a nie miejsce dla ciebie. Dobra, ładujemy i co tu się stało? Co to jest? Co to jest? Czekajcie, ja muszę podlecieć do góry, czy mi się to w ogóle zmieści? O mój Boże, ale to będzie ogromne, wiecie co? Dobra, uwaga, uwaga, buduję! Co tu się stało? Czy wy to widzicie? Przecież to jest przeogromne, już mam całą wioskę zbudowaną. Przecież ja jestem najmądrzejszą owcą na świecie! Ale dobra, wiecie co? Nie, myślę, że musimy jeszcze nasze narzędzie tutaj magiczne, które się nazywa automatyczne budowanie, wykorzystać i coś jeszcze powinniśmy tutaj wkleić. Ale zaraz zobaczę co. Może, może jakieś, jakieś, jakieś fajne rzeczy. Dobra, biorę to i zaraz coś wkleimy. Myślę, że fajnie byłoby wkleić na przykład taki portal, który by prowadził naszych tutaj osadników do jakiegoś na przykład netheru. Tylko gdzie go tu zmieścić? Przecież tu nigdzie nie ma miejsca. No nie, wiecie co? Mamy duży problem, będziemy musieli to zrobić poza wioską. Dobra, myślę, że zrobimy to w tym miejscu. Także pyk i mamy oczywiście portal! Ale wygląda to mega dobrze. Ale co, wiecie co? Trochę za mało tutaj roślinności. Czy waszym zdaniem powinniśmy dodać tutaj na przykład jakieś roślinki? Mi się zdaje, że na pewno! Dobra, dodaję tutaj parę takich drzeweczek, żeby po prostu zapełnić to miejsce, żeby tutaj było więcej, więcej oczywiście zielonego, żeby mieli czym oddychać, bo tutaj oczywiście drzewka są mega, mega ważne. Dobra, wiecie co, tutaj już mamy wszystko zapełnione, to może gdzieś w tym miejscu, <gasps> może gdzieś tu. O dobra, wiecie co, w tym miejscu muszę na pewno postawić jakieś drzewo, bo tu jest już poza naszą wioską, więc tutaj na pewno drzewka im się przydadzą. Dodamy oczywiście tutaj taką malutką fontannę, pyk! I mamy tutaj malutką fontannę, żeby tutaj wiadomo, mogli sobie wrzucić na przykład grosika na szczęście, żeby mieli po prostu szczęście. Trzeba się troszczyć o naszych osadników. Powiem wam, że ten przedmiot jest naprawdę epicki i dzięki niemu mogę tworzyć niesamowite budowle, bo po prostu budują mi się one automatycznie. A dzięki temu wygram na pewno już każdy konkurs budowania. Nasza wioska już jest skończona, wygląda przefajnie, naprawdę wygląda przecudownie i jestem pewien, że po prostu wygram tą konkurencję, więc wielki konkurs budowania będzie mój. O, dzień dobry, panie Godzillo. Czemu ty na mnie patrzysz? Chcesz mi ukraść mlecyki? Nie tym razem! No to Lulu, to co? Zbudowałaś już swoją wioseczkę?
To jest moja wymarzona wioska.
Lecimy ją sprawdzić! Różowa! O, ciekawe czemu różowa.
No nie, nie jest za duża, ale, ale jara.
No pewnie, dobra, zobaczymy, co tutaj zbudowałaś. Dobra, widzę, że tu mamy jakąś bramę, jakąś wejście. Chcesz mnie oprowadzić po swojej wiosce?
Tak, zapraszam serdecznie do Lololandii.
Lololandii? Przecież to jest Lololulolandia.
Lulula, Lolo Lululandia. Tak, tak.
Dobra, dobra, to, to co my tu mamy? Różowe domeczki.
Mały domek, można się schować.
E, to jest taki, wiesz, chyba taka, taki toj-toj bardziej mi się wydaje.
Mm, no, no nie ma tu za dużo miejsca. O, tu jest największy prawie domek.
<laughs> O, i tutaj widzisz, tutaj się zmieści łóżeczko, zmieszczą takie skrzynki, więc tutaj nawet możemy zamieszkać.
Tak, tu, tu by się dało mieszkać. Tu jest wieżyczka Lulu.
Wieża obserwacyjna, czyli możesz patrzeć, czy na przykład żadne zombiaki do ciebie nie idą.
Tak jest, dokładnie.
Ale mega! A co to za żółty domek?
Można robić... O, a to jest domek dla ciebie.
Domek dla mnie? Wow! Ej, dobra, oprowadź mnie o nim, po nim.
Chodzę i nawet łóżko i dywan jest.
No. O, ale mega! I mam nawet, zobacz, okno, mogę patrzeć sobie za ten, co jest za domkiem.
Poświęciłam największy kawałek mojego miasteczka dla twojego domu, bo jest największy.
To bardzo urocze, bardzo dziękuję, Lulu. Widzowie też zapewne tobie bardzo dziękują.
Ciekawe, y, jaki ty masz, jaką ty masz wioskę?
Ja? E, ja mam wioskę taką mega fajną, bo ja zrobiłem wioskę dla osadników, że gdyby chcieli nas odwiedzić, to mogą na przykład wpaść i tam każdy ma z nich swój domek. Zresztą zobacz sama.
No. Oj, pomóż, pomóż, pomóż mi!
Co się dzieje, Lulu? Lulu, wszystko dobrze?
A, serce mi stanęło.
Lulu, hej! Lulu, e, widzowie.
Żartowałam, to takie piękne.
A. <laughs> Zobacz, zobacz, jaka ona jest duża! Starałem się bardzo.
I co to tu się...
O nie, o nie, pożar! Tu wybuchł pożar!
O nie!
Musimy go ugasić!
Nie, woda, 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 woda.
O nie, no co się stało? Teraz osadnicy nie będą mieli gdzie mieszkać!
Woda, woda, woda.
O, Lulu, jesteś najlepsza!
Woda. Jestem strażaczką.
A co sądzisz ogólnie o mojej wiosce? Myślisz, że jest fajna?
Ona jest zrobiona na całym tutaj polu.
Tak, bo chciałem, żeby właśnie ona była duża. Zobacz, mamy nawet kościół, mamy tutaj fontannę i mamy tutaj drzewka.
Jakie to jest ogromne. Przecież tu jest wszystko. <gasps> To, to jest domek dla mnie?
To nie, to jest domek y, taki niezagospodarowany, on jest w stanie deweloperskim.
Nie! Aha. Co to za blok?
<laughs> To? To są cegły. <laughs>
A, nie wiem dlaczego. Cegły, a u mnie to jest różowe.
Różowe? A, wiesz co, bo ty masz pewnie jakiegoś różowego teksturpaka i pewnie dlatego tak.
Serio. No, możliwe.
No i co, i co, następną budowlę musisz się bardziej postarać, bo ja umiem bardzo dobrze budować.
Ale ja nie potrafię tak budować. To jest jakiś... To jest, to jest, to po prostu jesteś jakiś dobry w tym.
Hmm. Nie, no na pewno wiem, że potrafisz. Dobra, budujemy dalej. No i wow, jesteśmy teraz w ostatniej budowli. Jestem ciekaw mega, co to będzie. Lulu, czyń honory.
Pi, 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 pa, para, pa, pa, piri, pi, pi, piri, pi,
Pa, para, pa, pa, pa.
Nie trafiłaś.
Perepepe, piri, Ej, chyba jestem dobra w tą grę, co?
I... O, jest, trafiłaś! U, u, u. No, powiem ci, że nieźle strzelasz z tego łuku, ale jestem ciekaw, co tutaj będzie w tej książeczce, jak myślisz?
Mała owieczka.
Wy, a wy co myślicie, co teraz będzie? Dobra, uwaga, otwieram i... Nowoczesna willa!
Ja nie mogę, czy ja dam radę takie coś zbudować?
Nie wiem, mi się zdaje, że nie dasz i ja to wygram, papa! Pa! <laughs> Nadszedł czas, żeby użyć naszego narzędzia i żeby zbudować najfajniejszą willę! Zobaczycie, że nasza willa będzie najlepsza i na pewno wygramy tą konkurencję. Dobra, oczywiście automatyczne budowanie. Ładujemy naszą willę i co to będzie? Uuu, ej, wygląda nawet spoko, tylko zobaczcie, że naprawdę mamy dookoła jeszcze bardzo dużo miejsca, więc będziemy musieli to wykorzystać, dlatego polecimy sobie na sam boczek, postawimy sobie tutaj naszą willę, pięknie sklejona, patrzcie tu, patrzcie to, ona w środku ma tutaj miejsce na helikopter, wow, ej, wygląda to mega fajnie, jeszcze basen, a tu jest jakaś tabliczka, ja nie chcę tabliczek, bo się wyda, że to nie ja buduję, tylko moja e, automatyczne budowanie maszyna, narzędzie. O nie, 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 wiecie co, dobra, nie możemy tego tak zostawić, musimy na pewno wstawić tutaj jakieś kolejne budowle. Zobaczcie to, mam taką limuzynę, musimy tutaj do garażu wstawić limuzynę i czekajcie, żeby to się zmieściło. Zmieściło się, wow! Widzicie to? W tym miejscu teraz mamy limuzynę i nasz dom wygląda już coraz, coraz to lepiej, ale nadal mu czegoś brakuje i ja chyba wiem czego. Brakuje mu boiska. W tym miejscu postawimy sobie boisko, uwaga, uwaga, do tenisa. Będziemy mogli grać w tenis na naszym boisku, patrzcie to! Przecież to będzie najlepsza willa, to będzie Lolo Willa, to będzie Lolo Willa i będę miał po prostu najlepsze mieszkanko, ale zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj, tutaj nawet siatkę, mamy tutaj boisko i będzie można robić pyk! I będzie można robić pyk! I będzie można robić pyk! Ej, dobra, to wygląda mega fajnie, ale nadal mamy dużo miejsca, które możemy jeszcze sobie fajnie zagospodarować, więc em, hmm, użyjemy naszego narzędzia i coś na pewno wymyślimy. Padłem na pomysł, żeby dodać kolejny dom, bo przecież to jest mega, mega ważne, żeby na e, willi była też druga willa, która będzie równie bardzo e, fajna, więc dobra, wiecie co? W tym miejscu, pum, postawimy kolejny... <gasps> Kolejną super willę, patrzcie to! Ej, kochani, przecież, przecież wy będziecie mogli do mnie zaraz wpadać. Ja będę mieszkał w tym domku, a wy możecie wpadać do domku gościnnego tutaj. I po... <gasps> patrzcie to, to jest żółty, niebieski i różowy. Ej, to powinien być zielony, żeby to był kolor papilona. Ja to muszę teraz zmienić. Zamieniam to teraz szybko na kolor papilona i teraz to wygląda bardzo fajnie. Ja, papilon i lulu, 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 lulu. O, to mi się bardzo podoba. Ale dobra, wiecie co? Wygląda to ogólnie fajnie, ale nadal, ale nadal mi czegoś brakuje. Ale jeszcze nie wiem czego. Może trochę roślinności? Może jakieś drzewka byśmy tu dodali? Coś na pewno musimy dodać fajnego. Dodam w tym miejscu taki domek na drzewie, bo czemu by nie? Bo skoro mamy willę, to czemu nie możemy mieć domku na drzewie? I wtedy wszystko będzie em, Voila, i będzie wszystko bardzo pięknie. Ej, dobra, ale jest mały problem. Czemu tu jest samochód? A ten samochód nie ma po czym jechać, bo przecież nie mamy drogi. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że muszę dodać tutaj jakąś fajną drogę. Dobra, wiecie co? Mamy tutaj drogę, dodamy ją może od tego miejsca. Pyk! I dodamy ją do tego miejsca i będziemy mieć drogę. Czekajcie, żeby tylko wycelować. O, pyk. Okej, i mamy drogę! Udało się! Dobra, wiecie co? Wygląda to już naprawdę, naprawdę dobrze! Dodam może tutaj parę małych elementów dekoracyjnych i myślę, że będziemy mieli już gotową naszą mega luksusową willę. Oczywiście z racji, że to jest bardzo luksusowa willa, to muszą być palmy, bo palmy są takimi mega fajnymi drzewami, które właśnie kojarzą się z takimi wakacjami, z takim luksusem. Ej, dobra, wiecie co? Porozstawiamy go jeszcze tu, jeszcze tu i jeszcze tu i patrzcie, to wygląda to mega fajnie. Tutaj mamy jedną willę, tutaj mamy ogródek, tutaj mamy drzewo, tu mamy drogę i tu mamy kolejną willę i auto i mamy boisko i mamy drzewa i mamy wszystko. O, jeszcze dodałem taką statuę. To jest statua Lolo. To jest Lolo. Dobra, dobra, wiecie co? Lecimy do oceniania, bo mi się zdaje, że na pewno kolejną konkurencję to ja wygram. Gdzie jest LULU? Przecież tutaj miała być LULU i miała na mnie czekać. Umówiliśmy się, że jak skończę budowlę, to ma przyjść. Ja już oczywiście skończyłem, ale gdzie to LULU? Ej, może ją podejrzymy. Jestem ciekaw, co ona tam robi. Dobra, zobaczymy. I co? I co? <gasps> Co tam robi papilon? Ej! Co to robi papilon? Czemu LULU oszukuje? I czemu LULU teraz zatrudniła papilona? Ale zobaczcie, jak ładnie, przecież... A, to dlatego, dlatego LULU zaprosiła papilona, bo ona nie umie budować. Dobra, musimy się tam zakraść. Ehem, hola, hola! Palion, co ty tu robisz?
Lolo! Siema!
Powiedz mi jedną rzecz, mogę wejść do środka?
No fajna chata, co?
No, chata fajna, tylko ja tutaj jestem na konkursie budowania z LULU, a nie z tobą. Czemu ty tu jesteś?
A, ten, no tak. Yy, no LULU musiała tam odrobić lekcje, prace domowe, a... I poprosiła mnie, żebym wybudował to cacko.
Na pewno? A mi się wydaje, że kłamiesz, bo LULU po prostu nie umie budować i ona chciała, żebyś...
Z ręką na sercu, nie, z ręką na sercu robi teraz zadanie z matmy.
No dobra, niech ci będzie. No dobra, no to wiesz co, to ostatnią rundę możesz zawalczyć ze mną i pokaż po prostu, co ty zbudowałeś, ale fajnie to wygląda.
No popatrz, popatrz, no widzisz.
Widzę, że tu jest jakaś droga, tutaj nawet w środku masz zrobione. Wow, i mlecze są dookoła. Dobra, i wejdę do środka. Jestem ciekawy, co tutaj masz. Chodź, chodź tu ze mną.
No starałem się jak mogłem, nie? Wszystko tutaj jest zagospodarowane, mamy książeczki, bo kocham czytać. Lecimy dalej.
Bardzo ładnie, fajnie. Widzę, że są jakieś schody z pomarańczowego dywanu. Szkoda, że nie z żółtego.
I tu mamy...
<gasps> Łóżko.
I tu mamy wyro.
Ale fajnie! Ej, powiem ci, że ja zbudowałem bardzo podobnie do ciebie. O, co to chcesz postawić? Jakiś ametyst?
Bardzo, bardzo podobnie do mnie?
Tak, Zbudowałem bardzo podobnie do ciebie, dlatego chodź szybko pokażę ci, co ja zbudowałem. No i to jest moja budowla! Ja zbudowałem troszeczkę większą, bo ja zbudowałem aż dwie wille.
E, mi się wydaje, że ty, gagatku, tego nie wybudowałeś, tylko zatrudniłeś te swoje owieczki.
E,
Powiedziałeś im, zbudujcie mi to wcześniej, zbudowały i jest.
powiem ci sekret, że, że, że to nie owce! Po prostu e, owce mi wynalazły taki fajny przedmiot, który automatycznie buduje, czaisz to?
O.
No, jest taki przedmiot.
Biedna Lulu, ty jak się starała, a ty takie rzeczy?
No, ale Lulu się w ogóle nie kapnęła! Czaisz to? Ale ją oszukałem. Ej, a myślisz, że jej zaimponowałem?
Nawet dom na drzewie nawet, nie wierzę, nawet dom na drzewie, no. Zaimponować, to wydaje mi się, że na pewno. Ona tak miętkę coraz to bardziej czuje do ciebie, Lolo.
No, e... No, ja mam taką nadzieję, w końcu ją zaproszę na tą randkę. No to co? No to mi się zdaje, że chyba wygrałem! <laughs>
No dobra, no w sensie, no wiesz, ze mną, ze mną nigdy nie wygrasz. <laughs> Ze mną nigdy nie wygrasz. Będziesz miał zawsze problemy, a teraz zdradziłeś mi swoją tajemnicę. <laughs> Spotkamy się w konkursie budowania niedługo. <laughs> Nie, nie ma końca tej ściany. <laughs>